Chłopaki, idziemy do ek- <coughs> ekstraktu, bo tam yy, obiad muszę jeść, a tam dwie karty w kieszeni.
<laughs> Dokładnie. W ogóle znalazłem kostkę domina, co wy na to? Takie żółciutkie fajne.
Wiesz, <laughs> no fajnie domino. Weź się podpal.
Ty! Widziałem skawa na lewo drogi.
Gdzie? Dobra.
Gość jest przy mnie! Aaaa! Aaaa! M K ma!
E, to może ja ciebie widziałem, ty.
Gość jest przy mnie! Ej, serio, zdechnę zaraz. Nie żyję, prawie.
Gdzie on jest?
Obok mnie! Obok mnie! Zabijemy. Rzucaj gejda! Nie mogę się ruszać.
Gdzie ty jesteś?
Na drugim obozie, na radiówce!
Biegnę tam.
Udaję trupa.
No, biegnę.
M K ma.
O, kuda poszła?
Dawaj, krwawienie, krwawienie, krwawienie. Mam dwa H P, dobra, umrę, umrę. Nie ma szans. Nie ma, nie dałoby to nic. Nic by to nie dało. Nic by to nie dało.
A gdzie on jest? Wiesz może?
Nie dało, jeden, jeden H P mam. Nie dałoby to nic. Nie dałoby to nic.
Umarłeś już, czy...
Nic by to nie dało. Nie dałoby to nic, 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 nic.
Ale <laughs> żyjesz, czy nie?
Nic by to nie dało, Tental.
To tak, czy nie?
Nic by to nie dało. Nic.
O, czyli Sniper God jest. Jeszcze żywy.
Nie dałoby to nic.
Jakieś info, gdzie on był?